Bardzo proszę, panie senatorze, o zabranie głosu.
Bardzo dziękuję, panie marszałku. Wysoki Senacie, Komisja Budżetu i Finansów rozpatrzyła projekt ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych oraz ustawy o podatku dochodowym od osób prawnych 8 stycznia. Projekt ustawy jest krótki, myślę stosunkowo prosty. Składa się z trzech artykułów, z których trzeci dotyczy wejścia ustawy w życie. Natomiast dwa pierwsze artykuły dotyczą ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych i od osób prawnych i stanowią, że wszelkiego rodzaju świadczenia, dotacje otrzymywane z Funduszu Niskoemisyjnego Transportu są zwolnione z podatku czy to dochodowego od osób fizycznych, czy też od osób prawnych. Ustawa nie jest kontrowersyjna, natomiast w trakcie prac komisji jednak wywołała pewną dyskusję. Między innymi zwrócono uwagę, że ustawa wejdzie w życie najprawdopodobniej około połowy lutego, natomiast regułą jest, że ustawy dotyczące podatków dochodowych powinny wejść w życie do 30 listopada roku poprzedzającego. Natomiast ponieważ jest to jednak ustawa korzystna dla podatników, więc tutaj zastrzeżeń nie było. W tej dyskusji, o której mówię, wzięli udział senatorowie, ale wzięli udział również i przedstawiciele związków zawodowych, Związku Przemysłu Motoryzacyjnego czy też Krajowej Rady Radców Podatkowych. Ustawa, o której mówimy, jest również autorstwa posłów. To nie jest ustawa rządowa, to jest ustawa poselska i jako taka nie podlegała konsultacjom. I to też wywołało pewną dyskusję. Przedstawiciel właśnie Krajowej Rady Radców Podatkowych stwierdził, że ustawa rzeczywiście jest dobra, ale można było w sposób bardziej kompleksowy rozwiązać sprawy podatkowe. Między innymi mówił o amortyzacji. Natomiast najwięcej dyskusji wywołała sprawa w ogóle emisji zanieczyszczeń, emisji CO2, czyli właściwie sprawa taka trochę na boku tej ustawy, ale wiele osób się na ten temat wypowiadało i padały wręcz propozycje, żeby na ten temat zwołać jakąś specjalną komisję czy posiedzenie kilku komisji łącznie, tych, które zajmują się sprawami między innymi zanieczyszczeń powietrza. Były sugestie, żeby w takim posiedzeniu, czy takie posiedzenie zorganizować także dla Komisji Środowiska, dla Komisji Infrastruktury i wtedy można byłoby szerzej o tych sprawach porozmawiać.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, w imieniu Komisji Budżetu i Finansów chciałbym zarekomendować Wysokiej Izbie przyjęcie ustawy w wersji przedstawionej przez komisję. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu.